Witam bardzo serdecznie, z tej strony SkayKasaya, a to będzie pierwszy film z serii ciekawostek League of Legends. W tym momencie mam dla Was przygotowaną jedną fajną ciekawostkę, jeżeli chodzi o odłamki tajemniczego bohatera z warsztatu Hextech. Wygląda to w ten sposób, że jest możliwość kupowania postaci, które kosztują 6300 albo które wychodzą od razu i kosztują 7800 taniej. Taniej, czyli za 5100. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Na samym początku nie jest to kierowane do wszystkich, dlatego że żeby zadziałał sposób taki no, ciekawostka, którą chcę Wam pokazać, najlepiej jest mieć wykupione wszystkie postacie, które kosztują od 450 do 480 PZ, dlatego że jeżeli mamy którejś z tych postaci, no ta ciekawostka może się nie przydać i nie opłacać się po prostu. Więc jeżeli mamy wszystkie wykupione postacie, które kosztują 450 i te, które kosztują 4800, zostały nam do wykupienia tylko i wyłącznie te, które kosztują 6300. Więc wtedy możemy kupić sobie te trzy odłamki bohatera za 1700, co nam daje łącznie 5100 PZ. I kupujemy sobie te trzy odłamki i otwieramy je. Dostajemy wtedy w warsztacie Hextech, dostajemy trzy odłamki bohaterów i z tych bohaterów losowo po prostu wszystkie te odłamki sobie włączamy i wylosuje nam bohatera. I jeżeli mamy wszystkie wykupione poniżej 4800 PZ bohaterów, to wylosuje nam oczywiście za te 5100 jakiegoś bohatera, który kosztuje 6300. Jeżeli na przykład macie wszystkie już postacie i co chwilę wychodzi jakaś postać, ona na początku kosztuje 7800, więc możecie to samo zrobić, kupić trzy odłamki i zrobić z niego bohatera, dodaję wtedy losowo bohatera, więc skoro macie już wszystkie, tylko nie tego, co wyszedł, macie za 500 bohatera, który kosztuje 7800. Tylko ważna ta uwaga jest ta, którą mówiłem na samym początku, że trzeba mieć wykupione wszystkie postacie od 450 do 4800 PZ, dlatego że jeżeli macie jakąś postać, która kosztuje, nie wiem, 450, ostatnia, która wam została, i resztę po 6300, to możecie mieć takiego pecha, że z tych trzech odłamków wyjdzie akurat bohater, który kosztuje 450, więc wtedy będziecie kupę PZ stratni. Natomiast jeżeli macie tylko i wyłącznie te postacie za 6300, no opłaca się to jak najbardziej, dlatego że no macie w kieszeni PZ, które byście wydali na bohatera. Mam nadzieję, że ciekawostka jak najbardziej się przyda i że będziecie zadowoleni z tego typu filmików. Jeżeli wam się podoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się na kanale, oczywiście subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia następnym razem.